Maturzyści z sieradzkiego Jagiellończyka nie bali się egzaminu z matematyki. Większość cieszy się, że królowa nauk wróciła na maturę. Nawet humaniści doceniają umiejętność logicznego myślenia, jaką daje matematyka.
U nas akurat matematyka jest przedmiotem lubianym. Na tyle lubianym, że na sześć klas pierwszych, które chcę tutaj od września otworzyć, w trzech klasach będzie matematyka na poziomie rozszerzonym. Także w naszej szkole matematyka wróciła do łask w pełni i my z tego korzystamy, że, że jest taka możliwość, żeby uczniowie się matematycznie rozwijali u nas.
Zuzia Maksajda już wybrała kierunek – lingwistykę stosowaną. Wybrała na maturze rozszerzoną matematykę.
No ja jestem w klasie matematyczno-językowej, ale raczej pójdę w języki, lingwistyka stosowana, matematyka przy okazji.
Paulina Trojak jeszcze nie wie, gdzie będzie studiować. Uważa jednak, że matematyka zawsze się przydaje i powinna być na maturze.
Mm, No w zasadzie my byłyśmy zawsze nastawione, że matematyka będzie, więc nie czujemy jakiejś różnicy.
Większość maturzystów z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Kazimierza Jagiellończyka w Sieradzu podeszła do egzaminu z matematyki spokojnie. Uważają, że nie ma powodu, by bać się tego przedmiotu.
Podstawa jest raczej do przewidzenia, są sztampowe na pewno jakieś równanie e, z funkcją kwadratową, może nierówność, z prawdopodobieństwem na pewno jakieś zadanie z geometrii, no wszystko się powtarza z każdego działu po jednym zadaniu.
Nie, jest to podstawa, zadania myślę, że są proste. Prawdziwy stres będzie przed rozszerzeniem.
Mimo tego stresu sto jeden z dwustu pięciu uczniów wybrało matematykę na poziomie rozszerzonym. Tylko sześćdziesiąt osób uczyło się w klasach o profilu matematyczno-fizycznym. Pozostali to humaniści. Powód takiego wyboru jest prosty.
Myślę, że to jest przedmiot dający jakieś tam perspektywy w życiu. Myślę, że po Politechnice mam większe szanse na jakąś pracę w przyszłości niż po przedmiotach humanistycznych.
Okazuje się, że młodzi ludzie znacznie mniej emocjonalnie podchodzą do obowiązkowej matematyki na maturze. Radzą sobie z tym doskonale.
Zdecydowanie sobie radzą i zdecydowanie dobrze się stało, że matematyka wróciła, ja to, ja to nazywam, wróciła do łask, czyli wróciła jako egzamin obowiązkowy na, na maturę. Jest bardzo potrzebna, uczy logicznego myślenia i nawet wszyscy ci uczniowie, którzy w tej chwili e, trochę narzekają, że, tam, że muszą zdawać tę matematykę jako egzamin obowiązkowy, myślę, że kiedyś będą, e, że, że kiedyś będą potrafić to, to docenić.
Wygląda na to, że sympatia do matematyki w sieradzkim Jagiellończyku jest stała. Egzamin na poziomie rozszerzonym maturzyści będą zdawać w piątek.